We wtorek, dziesiątego marca, punktualnie o godzinie dwudziestej zero zero wystartował dodatek do najnowszego Call of Duty Modern Warfare nazwany Warzone, a będący po prostu trybem Battle Royale do tej gry. Ale to, co jest najważniejsze, jest to dodatek bezpłatny i oddzielny na wszystkich trzech wiodących platformach, także na P C, Xbox One oraz PlayStation cztery zagracie w to zupełnie za darmo, nawet jeżeli nie posiadacie podstawowej wersji gry. Do tego gra wspiera pełen crossplay między tymi trzema platformami, wsparcie dla klawiatur i myszek na konsolach, tak żeby gracze konsolowi nie czuli się poszkodowani względem tych na pecetach. Do dyspozycji dostajemy ogromną mapę, bardzo zróżnicowaną mapę z różnymi lokacjami, z miastem, z wsią, z lasem, z zimą, z latem. Naprawdę jest co robić i co zwiedzać. Na tej mapie wyląduje aż stu pięćdziesięciu graczy. Mamy współczesne pole walki, czyli to, co ja najbardziej lubię. Fajny i prosty system lutowania zdrowia i pancerzy. Bardzo fajny system kolejnej szansy, bo jeżeli zginiecie, trafiacie do gułagu i jeżeli tam wygracie pojedynek jeden na jeden, macie jedną szansę, żeby powrócić na pole gry. To wszystko brzmi jak idealny sposób na tryb Battle Royale w dwa tysiące dwudziestym roku, ale czy tak jest? Zapraszam Was na moje pierwsze wrażenie i moją pierwszą wygraną grę. Życzę miłego oglądania!
A Scar swoją szybkostrzelnością, no to kurde.
No.
Znowu ja jestem dowódcą. Zajebiście. Dobra, gdzie lecimy?
Kurde. Może na bazę militarną, nie wiem.
Tama mo- wydaje się dobrą opcją.
A do, dolecimy tam?
O, tama, tama, tama. Dolecimy.
Tama? Jeszcze tam nie byliśmy.
Jak się potwierdza?
E, trzeba kliknąć chyba w tym, e, w ten znaczniczek taki na mapie.
A nie wiem jak. A, okej, dobra. Jak my tam dolecimy? Już skaczemy?
A, skaczmy.
Tak, skaczemy. Nie wiem, no otworzysz wcześniej spadochron i później go znowu ten weźmiesz.
A je...
E,
Bo ja, ja lecę na te budynki jakby co.
Ja lecę tu.
tutaj mam kolegę, e, ale ja chyba pójdę sobie tutaj.
No możesz ściąć spadochron i znowu ten wziąć.
O, skrzyneczka. O, karabinek.
Dobra, nic.
Ja kasa sama.
Zupełnie nic.
Ja mam karabinek, ale tylko jeden magazynek.
Ja mam kasę. I płytę balistyczną. Jest skrzynka.
Dobra, jest skrzynka. Wow. Ojej, oj. System trophy.
Ojku, mam jakiś ten.
To amunicja by się przydała.
Dobra, idę do Bartka.
No ja nie mam nic szybkostrzelnego, mam jakąś półsnajperkę, jakiś wyborowy karabin tylko.
Karabin szturmowy A K M.
To na razie musisz przy mnie zostać albo... A nie, no to jak masz tam karabin jakiś, to...
Tu?
Mamy tu handlarza, jeśli potrzebujesz zapasu.
Ktoś tutaj jest, czy nie?
Nie, nie, nie.
Po kompasie coś tutaj się dzieje, wnioskuję.
Na dole tam są na pewno, przy... pod, pod tamą.
Tak.
A, mam kontrakt.
Dobra.
No tutaj są enemy.
Nie, nie schodzę na dół, nie schodzę na dół.
Wrogowie w pobliżu!
O, wkład znalazłem.
Gdzie ty strzelasz?
Tutaj.
Sprawdzę tutaj.
Tutaj są...
Ja tam nie mam... Ja tam wglądu w ogóle nie mam, więc
No...
Wrogowie w pobliżu!
nawet nie próbuję strzelać. Bo...
Z tego karabinku to spokojnie byś tam chyba na dwa hity. Albo na trzy to.
Bo nie mam amunicji w ogóle, wiesz? Mam sześć ammo.
W ogóle. A tutaj jest coś. U.
Tu? Co?
Czujnik pulsu. Czekaj, której ty amunicji potrzebujesz?
Do snajperski.
Wiem, sta- O, to to, masz.
Potrzebuję dużego kalibru.
O, tutaj mo można zejść sobie. Tutaj.
Dobra, spoko, dzięki. A już nam nasz, nasz cel nam zabrali już.
No.
Nie, dalej mam napisane, że za
Nie schodź, nie schodź, nie schodź, kapitan, nie schodź, bo to bez sensu. Schodami bez sensu. Helikopter. Już możemy ze spadochronem zlecieć.
W sumie? Fakt. Mamy spadochrony.
Cisnąć schodami.
Co, le lecimy, lecimy tam na mój znacznik?
Chodźcie tu, chodźcie tu na razie.
Przemieszczam się.
Polutujmy jeszcze chwilę.
A dobra.
Okej.
A jest kolejny ten. Kolejne zadanie.
O, e,
A nie, ahej.
To to.
R P G.
Nie możemy kolejnego, dopóki nie skończymy tamtego. To możemy polecieć
Tak.
No bo tam... Na...
tam to zadanie zrobić.
No, no, no.
Tak, w sumie tak.
Tam jest koleś.
Tylko by mi się przydała amunicja do karabinu.
Ach, kurde, schował mi się.
Znajdę jakąś to.
To jest samochód.
Wszedł tu, a był solo, możemy go dojechać.
Kolejny wkład.
Nie, może zlutujmy na razie co nieco.
Tak, polutujmy trochę, bo nie mamy amunicji.
Kurde, chłopaki, strasznie jesteście ten, a czy... No.
Okej.
Ugh.
Dobra, mam, mam jakąś strzelbę, więc chyba będzie dobrze.
Czy możemy lutować, ale musimy to mówić. A nie wy sobie poszliście, ja zostałem.
Dobra, dobra.
Jestem przy tobie, spokojnie,
Nie chcę was pilnować cały czas, tak.
Poprawimy się.
spokojnie. Хорошо, хорошо.
Ja tam strzelam do kolesi, a wy sobie...
Mam tu R K M.
Strzelałeś?
Mam tu karabin snajperski.
Dobra, ja wezmę to ulepszenie.
Dobra, wezmę tą snajperkę i skara mam.
Dobra, ja mogę już iść.
Możemy ruszyć tam na dół. Oni się tam...
Są kolesie przed nami.
Nie, na dole oni się tam strzelają. Nie.
Kurde, nie widzę.
Dobra, to ja wam dam tą amunicję. A...
Jaką?
Nie, bo ja tylko ja mogę.
Kurde, nie widzę, a mam snajperkę, chętnie bym strzelił.
Aha.
Ale nie widzę ich.
E, jeden był chyba gdzieś tu, z tego co pamiętam.
Ty to chodźmy może tutaj na dach, żeby ten...
Sprawdzę tutaj.
Wychwycić co nieco.
Dobra, możemy zde zdesantować się tam na ten dach, to dobry pomysł.
To lecimy czy nie?
No chodźcie.
Dobra, to lecimy.
A.
Coś tutaj jest.
Tam zadanie mamy do zrobienia, ale wiem, że nie polecieliśmy tam.
Jesteśmy bardzo blisko.
Nie, to weźmy ogarnijmy tych typków, bo oni tutaj gdzieś są.
No to, ale to są blisko, to jak tam podejdziemy i będziemy ogarniać typków, to od razu się zrobi zadanie.
Dobra, to chodźmy na zadanie.
Dobra, będziemy po prostu utrzymywać A. To chyba właśnie na tym polega. A.
Tak, tak, ale im nas więcej, tym szybciej leci pasek.
No, dobra, już jestem. Ja mam strzelbę, więc na, taką dosyć dobrą, więc na blisko dam radę.
Dane wywiadowcze zabezpieczone. Wspaniale.
Jesteśmy w strefie, super.
Ktoś chce ten karabin? A, już sobie braliście, dobra.
Wziąłem już. Celownik zawsze na propsie. Eee,
Dobra, gdzie teraz?
Ale mapa jest niesamowita. Mapa jest po prostu niesamowita, czat.
tak.
Naprawdę, jakby ogrom mapy i różnorodność, i tereny są i wiejskie, i miejskie, i zima, i lato.
O, tutaj, e, jak ktoś lubi P M-y, to może sobie wziąć.
Pistolet maszynowy.
Oj, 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 ale bym brał.
Nalot.
Żebym jeszcze wiedział, gdzie to jest, bo nie widzę tego. To...
Oznaczyłem tam tutaj.
Dobra, przemieszczajmy się gdzieś, co?
Tak, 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 tylko że ja nie widzę.
O lol, zniknęło jakby.
Chłopaki.
Dobra.
Idę tutaj.
Tam idziemy?
Dobrze.
Cała przyjemność po mojej stronie.
Dobra, ja sobie ten jeden wkład założę.
Sklepik.
Mm, tak, sklep.
Ja mam dużo kasy, więc możemy, możemy coś kupić.
Nie wiem, ja mogę zrzut, jakbyście chcieli.
Ja zestaw płyt sobie kupiłem i kupię sobie ostrzał kasetowy.
O, ostrzał kasetowy jest dobry. Znacznik zrzutu uzbrojenia.
To wiecie co, ja tutaj dupnę kurna zrzut.
Sojuszniczy zrzut uzbrojenia w drodze.
Sobie maskę przeciwgazową kupię, żeby...
O, widzicie jak szybko?
A maska ile kosztuje?
Kurde.
Maska kosztuje trzy tysiące, ona, po...
Chodźcie tutaj, chodźcie tu, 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 tu.
ona pozwala trochę tam dłużej wytrwać.
Wiem, wiem. Tylko trzeba ją założyć chyba.
Wyposażenie. Dobra, co my tu mamy? Ja tego... Ja tego skara sobie wezmę.
A i możemy cały ten, tak? Sobie wziąć.
Tak, możemy sobie wziąć wyposażenie, jakie tu mamy.
Wziąłem sobie snajperkę.
O, a takie fajne rewolwery. <laughs>
Oż kurna, akimbo.
Ej, ktoś strzela.
Cudownie.
No to wy.
Ty.
Nie, to ja tylko testowałem, czy dobrze działają.
Zidentyfikowano skrzynię z zapasami.
Kontrakt wziąłem.
Oznaczam lokację.
Ja mam z M cztery z celownikiem termicznym.
Ej, Grabartek, masz trochę tam amunicji snajperskiej?
piętnaście. Mogę rzucić.
Jakbyś, piąt, jakbyś piątkę dał, to też sobie wziąłem taką ostrą, kurde, snajperkę.
Kolejny cel zlokalizowany.
O, martwa cisza. To ja wezmę.
Eee, czy ktoś tutaj jest? Nie, nikogo nie widzę. Możemy ruszyć w tą stronę, tak do kolejnego.
Kurde, dobry ten termiczny, termiczny celownik. No kolejne zadanie, to możemy iść. Ale zajebista miejscówka ogólnie, zaje...
Tak.
ta zamarznięta rzeka i to wszystko. Ajajajaj, siema Bartek, jak gierka podoba się? Podoba się.
Ej, przed nami, przed nami.
Przed nami, no. Ale daleko.
Mhm, tak, strzelają się. No, bardzo daleko, mi się wydaje.
Zaktualizowano cele. Przejść do kolejnej strefy.
A, maksymalna ilość płyt.
To co, idziemy na nich?
No?
No, zbliżamy się tam na nich.
Nie.
Czekajcie, poczekajcie, chłopaki.
Jasne.
Bo ja tym termicznym próbuję ich znaleźć.
To tam chyba jeszcze nie ma ich.
O, wie, o, dam tutaj.
Cel główny zrealizowany. Znaleziono wszystkie skrzynie z zapasami.
Okej, tutaj jest maska przeciwgazowa. Dwie maski.
Nadciąga zrzut uzbrojenia.
Więc,
Może ci się przyda, może ci się przyda.
więc weźcie sobie. Maski się zawsze.
Ja mam maskę, mam maskę.
Ja sobie wziąłem.
Zbliża się chmura gazu. Bezpieczna strefa przeniesiona.
Tak zastanawiam się, jeżeli... Nie, tego nie widać. O. Amunicja zawsze.
A zrzut zaopatrzenia nam jest niepotrzebny, przecież już mamy, przebraliśmy już.
No ta, ta.
Już nic innego nie weźmiesz stamtąd.
Nie, raczej nie. Nam się akurat nie przyda.
Ostrzał kasetowy, kurde. Znalazłem. Fajnie.
Też mam.
O, ktoś tu jest! Jeden skrakowany.
Zrozumiano, Tragarz dwa zero. Rozpoczynam ostrzał kasetowy.
Jeden leży.
Tam na daleko. Dobra. Skrakowany. Bartek, masz ten ostrzał, czy nie zabrałeś?
Już właśnie leci.
No właśnie.
Ej, chodźcie na górę, na górę chodźcie, tu.
Dostał znowu.
Oparłem broń.
Na górę, na górę, na górę.
Oni się tam leczą, czy jak? Ja mogę spróbować ich trochę podjechać.
I czeka jeden.
Zabity, zabiłem! A!
Nice, nice, nice.
Jeszcze walą z innej strony, macie oznaczone.
Ale nie, do, nie, nie dobiliśmy tego, nie dobiliśmy tego jednego.
Tak, walą z innej strony, tak, idą. Jeden tutaj szedł, tutaj.
Ja go dobiłem chyba.
Nie, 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 no ja nie dostałem killa. A, zabrałeś mi killa, okej. Zapomniałem, że zapomniałem, że za dobijanie jest kill.
Sorry. <laughs>
Oni tu idą gdzieś, tutaj, tu.
Co jest totalnie bez sensu.
Wiem.
Tutaj jest na dachu. Na dachu padł.
Bo tu niedługo bardzo szybko spadną.
Macie oznaczonego.
Ja tam oparłem broń.
Podchodzimy?
Znaczy...
Skrakowany, skrakowany. Za do, domem jest.
Dobra, jeden mocno dostał.
Tam jest jeszcze jeden. Przebiega.
Uwaga,
Dostał po ciele.
Zbliża się gaz.
Tutaj. Oznaczyłem.
Nad nami B S P wroga.
Dobra.
Za domkiem są.
E, to ja będę patrzył tą stronę, ty patrz tą.
Nie wiem, ja jestem na dachu, patrzę się lewą.
Dobra, to...
Oni są w środku, no.
To co, Bartek? Dojeżdżamy ich? Bo ja mam C cztery tam.
Zabi- powalony, chodźcie, chodźcie, biegniemy, biegniemy. Dobra.
Gdzie?
Ale gdzie są teraz?
Gdzie?
Po lewej powalony jest. A w budynku są, to nie wiem.
Wbijamy.
Ja mam... Tak jest.
Oślepiłem.
Aj.
Zabity jeden.
Ale dobijasz.
Nie wiem, dlaczego mi nie wypaliło.
Twój sojusznik jest w gułagu.
Ale dobra.
Jeśli uda mu się przetrwać, będzie...
Gdzie on jest?
Nie wiem.
On tam jest na schodach, tam na schodach, oni tam na
Dobra, nie żyje.
Zabiłeś?
pierwszym...
Nad nami B S P wroga.
Wszyscy?
Tak.
Dobra, wezmę tutaj, postawię jednego ziutka, tu drugiego
Kurde, sorry, że takie drewno zrobiłem.
Spoko, spoko.
ziutka postawię.
Samochód, samochód, samochód! Przyjechał samochód. Skrakowany. Dawaj go, dawaj go.
Powalony jest, możesz go do... A. U.
Dobra, był solo chyba. A nie, był powolony. A nie, mógł być solo.
No powalony był, ale...
No ale mógł, jak ma aż w gułagu kolesi, to... Nie?
Aha, no tak. Dobra, ja się wezmę sobie trochę płytek.
Uhu. Dobra, idziemy odrodzić Pumpkina.
Poczekaj. Wezmę sobie płytki.
Ja, nie, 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 jeszcze nie, nie, jeszcze nie róbcie.
Bo sklepik jest blisko, a tu jest koleś.
Dobra, sam, sam wyszedłem.
Yy, tu jest enemy w budynku, w budynku jest enemy.
W tym przed nami tutaj?
Tak. Yy, wyszedł. Jest po lewej stronie.
Widzę, widzę.
Dobra,
Puszujemy?
Ja
ruszam.
Puszujemy?
podchodzę. Podchodzę, podchodzę.
Idę z tyłu, idę z tyłu.
Ruszam w waszą stronę tutaj. Zyskać ścianę.
Dwóch, dwóch w środku. Jeden leży.
Powalony jeden. Zabici, zabici.
Już, już, już. Nice! <laughs> Ale akcje!
Super!
Ale akcje, Lutio! Dobrze, dobrze, dobrze.
Tactical, kurde.
Ja idę podnieść swoje rzeczy.
Ale tu płytek jest w ciul.
No, ja mam
Możesz sobie
E, tak.
pięć, także...
wziąć. Tam jest uzbrojenie.
Taką fajną emkę miał.
Możesz sobie wziąć. Ostrzał na nas.
No spoko, w budynku jesteśmy.
Dobra, ja mam tą emkę.
Dobra, widzę enemy.
Zbliża się chmura gazu. Wyznaczamy nową bezpieczną.
O, o. Gdzie jesteście? O, dobra, widzę was.
Czekaj, Lutio, nie, nie wstawaj, nie wstawaj, bo ja strzelam nad tobą.
Dobra.
Dobra, skrakowany.
O, dostałem, dostałem.
Aż kurna, ale oberwałem.
Ja też.
On tam siedzi i będzie uzupełniał tam
Tam jest kilku, jakby co. Nie, nie że jeden.
tablet.
Dobra, spierdzielajmy stąd. Wyjdźmy stąd, wyjdźmy stąd. Bo nas mają...
Tak. O, jeszcze ładnie.
Obici mocno, do zera obici za drzewem. Naprawdę do zera.
Jeden podchodzi od skał, od skał.
Aj, walą. Tylko z której strony?
Tutaj jest.
Możemy się powoli wycofywać w tą stronę tutaj. A, w tą. Nie, chodzi mi o to.
Dobra, to... Ja, ja się wycofuję ostro.
Chodźcie samochód i spierdzielamy, co? A, zabrali samochód.
Tak, to będzie bardzo dobry pomysł.
Zabrali samochód.
Złodzieje jednak, Polaki.
Dobra, chodźcie tu.
Mm. Dobra, gonią nas.
Lutio, ty się ulecz.
Chciałbym.
Brońcie mi tyłek.
Dobra.
Dobra. Teraz.
Skrakowany jeden.
Eee, dobra.
Leczcie się, chłopaki. Leczcie się wszyscy.
Ja nie mam wkładów.
No to masz.
Dobra, gdzie? O, dzięki. O.
Jeszcze jeden.
Oczywiście. Dobra.
Dobra, chodź za budynek.
Daj, daj to za budynek.
Dobra, jeden obity, ale nie skrakowany.
Dobra, możemy stąd spierdzielać, albo nie wiem, ale musimy jakoś...
O kurde.
Musimy bardziej się słuchać.
Tak, tak.
Tak, to jest dobry pomysł.
Plus jeden.
<laughs> Idziemy?
Zejdźmy na dół tutaj. Nie wiem.
No.
No.
No chłopaki.
Jest.
Już, już idę, już biegnę, biegnę.
Masz płyty jakieś dla kapitana? Lutio, też się ulecz, kurde.
Ja nic nie mam, nic nie mam.
To macie, to macie, to macie. Masz tu płytę.
Dzięki.
Mam tu jakiś pancerz.
Masz pumpkin.
Dobra, dzięki.
Dzięki.
Leczcie się.
Czy oni podchodzą? Nie wiem.
No prawdopodobnie będą.
Patrzę się od boku, ale...
Są, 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 są na górze.
Dobra, idą, idą.
Na górze są. Jeden leży.
Dobra, powalony. Z- zastrzelony, dobra.
Drugi też obity.
Nie wiem, warto byłoby podejść, czy nie?
Granaty lecą.
Rzucił coś, rzucił, rzucił flesza.
Spleszowali mnie, zbangowali mnie. Gangbang!
Aj. Wzięli skądś. Ja tam pójdę na to wyższe piętro, może coś znajdę. Ale mamy strefę pod siebie, więc chyba będzie dobrze. On będzie musiał ruszać stąd, ale my możemy sobie... O, wieżyczkę postawił, więc uważajcie.
Chodźcie do strefy.
On tam wali.
Ajajajajajaj. Nie mam tych.
Mam...
Schodzę na dół, schodzę na dół.
O, dobra, widziałem jednego z nich, dobra.
Obity, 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 obity jeden do zera praktycznie.
Tam przy skałach był jeden. Skrakowany, ale cudem przeżyłem.
Nie mają strefy, nie? Będą musieli biec.
Tak, ale nam się też strefa trochę sypie.
Aj, kurde! O fuck! Skrakował mnie.
Dobra, skrakowany, skrakowany.
Leży, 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 leży.
Nice, nice.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Jeszcze jeden.
Dobra, dostał, dostał, powalony,
Leży.
Nie żyje.
powalony. Dobra, uduszą się tam.
Dobra. Ej, już oni nie żyją.
Zmykajmy, zmykajmy.
Nie żyją, nie żyją, tak.
Nie żyją, ja potrzebuję płyty pancerza.
No to do Biedronki musimy lecieć.
Nie wierzę. Ty, ale chodźcie może... Aż... Ale przed nami chyba strzelają do nas.
Nie, nie, w strefę nie wchodź. Chociaż mamy maski gazowe. Nie wiem.
No.
Czy te maski tylko starczą na jakieś dziesięć piętnaście sekund, więc no...
No wiem, to do Biedronki trzeba i w takim razie.
No do Biedronki w takim razie.
Pieronki chodź.
Uh, ale była akcja, ale była akcja! Czadzik, czadzik. A jest gdzieś Biedronka, bo nie ma na mapie.
Jakby co po naszej lewej ktoś strzela i nie wiem skąd.
Nie, na minimapie nic nie widać.
Zbliża się do was chmura gazu.
Może tłumik ma, nie wiem.
No, tłumik. Ale nawet jeżeli z tłumika strzela, to... to, to nie.
Może tłumik ma albo umiejętność, nie wiem. Jest jakaś umiejętność, która wygłusza?
Hmm.
Znaczy, martwa cisza, ale...
Kroki tylko. A, no kroki tylko. Ojejku, jejku, jejku, co tam się stało? Lutio.
Wow, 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 wow. To akurat nie u mnie.
Pumpkin, wyjmij mikrofon z herbaty. P C H, witam cię serdecznie, cześć. Ej, no Pumpkin!
Sorry, sorry, bo ja to...
Ale uszy nam eksplodują.
Wiem, przepraszam, wiele osób mi to mówiło.
<laughs>
Dobra, ja kupuję te.
Muszę jakiś, nie wiem, nalot kupić albo coś.
O, Biedronka tutaj jest.
No ten, kupiłem.
Dobra.
Dobra, co by tutaj można było kupić?
Kupcie sobie do pełna y, płyty pancerza, nie? Dwa razy.
Płyty, tak, kupię, ale coś jeszcze można by kupić.
Ja nalot precyzyjny biorę.
Okej.
Bez znacznik.
O, samochód jedzie. Pos- ostrzelałem ich trochę.
No ja też, ale nie wiem, czy to ma sens. A amunicja?
Nie, tam trafiłem kierowców, o dziwo.
Wiem, wiem, ale amunicję czy da się kupić, ale nie mam kasy już.
Mm, obrywałem, nie wiem skąd.
Tam nikogo nie ma w tym samochodzie już. Wariacie.
Ale gdyby mieli uciekać, to proszę.
Na wieży, na wieży. Zdjęty jeden, a czy obity?
Wow!
Są tam na wieży.
Skądś dostałem, nie wiem skąd.
No z wieży.
Chyba snajper jest. Snajper.
A, la, la, tam jest jeszcze.
Tak, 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 snajper tutaj jest.
Powaliłem, kurde, nie wiem skąd. Powaliłem nalotem typa, kurna.
To super. Ale snajper jest z tej strony. Trafił mi.
Sam jest na wieży tutaj. I w samolocie gdzieś był tam, o ty.
Wrogowie w pobliżu!
Tak, w tym, przy tym samolocie.
Gdzie jest? W samolocie gdzieś? Czy...
O tam daleko, daleko. Dostał ode mnie. Daleko, za samolotem.
Dobra, uciekł, uciekł na tutaj.
Możemy powoli...
No biegnie, biegnie tam.
Tak, biegnie, z daleka. Niestety ja...
Skrakowany, skrakowany schował się. Całego kewa mu zdjąłem. Macie ammo do y, tej?
Będzie...
Weź oznacz.
Snajperki? Yy... Gdzie to jest? Snajperka. O, tutaj mam. Bardzo dużo.
A nie, to, to nie jest do snajperki, tu jest do snajperki.
Nie, ja potrzebuję do szturmowego, ale dobra, daliście coś, coś tam mam.
A do szturmowego to ja... Do szturmowego to ja nie mam niestety.
Dobra, strefa, chłopaki.
Tak, musimy się powoli kierować w tą stronę.
Ale chodźcie tu może. A tam są kolesie.
Trzeba się dostać do bezpiecznej strefy.
Już na ostatkach strzelam.
Leży jeden.
Powalisz go?
Zabity.
Dobra, no jest.
Dobra, musimy biec, musimy biec.
Dobra. Jolo się mówi.
Się mówi.
Się mówi.
Nie wiem skąd walą, z prawej chyba.
Z prawej.
Tak, z prawej.
Zygzakiem! Zygzakiem!
Zygzakiem, taktyka.
McQueenem!
Dobra, jesteśmy.
<laughs>
Lutio, gdzie ty jesteś?
Tu.
Na zewnątrz.
<laughs> Lutio musiał oknem oczywiście.
No, tradycyjnie. To ja tego
Co to jest?
Normalne wejście?
gościa próbuję wypatrzeć.
Nie. To są chyba, to jest chyba ten zrzut.
Ale dostał, oberwał ciul. Przy zrzucie.
Ja go tam nie widzę przy zrzucie.
Strefa chce nas przydusić.
A jest, jest przy zrzucie.
Gdzieś do hangaru.
Aj, walą do mnie.
Dostał ten przy zrzucie. Po co wy tam poszliście, chłopaki?
Nie wiem. <laughs>
Leży.
Dobra.
Ale ma...
Leży?
Leży, leży, leży.
Leży, leży?
Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Powaliłem, powaliłem.
Tatonka.
Coś jeszcze?
Uleczcie się.
Coś jeszcze tutaj.
Kapitan Pumpkin, ulecz się najpierw, zanim atakujesz.
Tylko, że właśnie kewa znowu nie ma.
Ja nie dostałem killa jeszcze za tego jednego, co tutaj jest. Dobra, zabity.
Chętnie bym cię chciał uleczyć. To jest
Miał zajebisty jakiś lód, także jak coś chcecie, to on tu ma wszystko.
O. On ma tutaj dobrego.
Plate mam, ale...
No.
Złote karabiny snajperskie.
Tak.
M P pięć fioletową.
To
O, M P siedem, kurna.
Gdzie wy jesteście? A wy nie tego lutujecie w ogóle. Chłopaki, gdzie wy jesteście?
No, my innego lutujemy. Tu.
Dobra, to chodźcie, chodźcie tu.
szukam.
Idę tutaj.
Dobra, mamy.
Kapitan Pumpkin, dlaczego, dlaczego ty się nie uleczyłeś jeszcze?
Wziąłem sobie...
Witam, kochanie, cześć.
Dopiero teraz znalazłem jakieś kewy.
Witam, kochanie. Jak tam, powiedz, jak tam? Zaraz wyjdę, jak skończymy rundę, dobra? To, to, to mi wszystko opowiesz.
Sześć graczy? Czy...
Nie, nie, pięć składów, dziewięciu graczy.
A, w tym sensie, dobra.
No, czyli jest jeden skład chyba z jedną osobą po prostu.
Mam M P siedem z sześćdziesięcioma pociskami w magazynku.
Są przed nami, są przed nami.
Możemy poczekać, aż się...
Ja bym na nich kasetę, kurde, dupnął.
No, to jest dobry pomysł.
Chłopaki, możecie poczekać chwilę, strasznie napierdzielacie, biegniecie bez sensu trochę. Jakby wam się gdzieś spieszyło.
Rozumiem.
Rozumiem.
Ale... Ale muszę...
Roger, Roger. Dobra, cel... Skrakowany jeden.
Dobra, leci na nich.
Dobra, idzie nalot na nich.
O, powaliłem ich, powaliłem.
Nalot w drodze.
Dwóch.
Wiesz, nadasz się chyba tam do...
Ale poleciał trup. <laughs>
Wszystkich powaliłem?
Do woja się nadasz jako...
Czy...
Nie, jakąś tam zabiłem teraz, wiesz? Ale trup jak
A, dobra, nice.
Uwaga, uwaga, tutaj...
poleciał, widzieliście jak trup poleciał?
Nie, nie widziałem.
Tutaj ktoś... Ktoś tutaj wszedł.
Jestem na dachu, chodźcie na dach, na dach chodźcie. Tu.
Mamy to, mamy to nagrane szczęśliwie. Normalnie od mojego nalotu poleciał z trzydzieści metrów w powietrze trup.
Adam Małysz.
No wkręciłem się, wkręciłem się, kochanie. Naprawdę jest dobra. Tam gdzieś są jeszcze, za, za strefą.
Tak, ze strefą się mogą dusić.
O la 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 la. O, skrakowali mnie. Uważajcie.
Dobra.
Oznaczenie jakieś, bo ja nie widziałem.
No tam, gdzie mówiłem. Tam.
Chyba tam, mi się wydaje.
Tutaj.
O, tam, tam w tym budynku jest. Dobra, mocno oberwał.
Może prawą, może prawą chodźcie, co?
Jeszcze z tej strony, z tej strony.
Może prawą chodźcie. Chłopaki.
A!
Leci granat!
Dobra, chyba ostatni skład został.
To jest ostatni skład?
Tak, tak.
Chyba tak.
Strefa, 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 musimy iść.
Dobra, jeden powalony. Uzupełniam zapasy.
Chodźcie do budynku.
Ogłuszyłem, ogłuszyłem, ogłuszyłem jednego.
Ostatni zapas.
Zabici, zabici! A!
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Ostatni został.
Ostatni koleś.
Chyba tam na dachu gdzieś tam siedzi, ale... Tak, chyba tu na dachu, bo pamiętam, że ktoś tu do niego strzelał.
No dobra. Nie wiem dokładnie gdzie, ale...
Dobra, poczekajcie, to strefa się zmniejsza. On nie będzie miał strefy.
Strefa, strefa się...
Do budynku chodźcie.
Nie, nie ma strefy, nie ma strefy, nie ma strefy.
Nie, nie, tam nie ma strefy.
Patrz na minimapę.
Czekajmy.
Na dachu jest, jest na dachu, jest na dachu, ale spokojnie. Przytrzymajmy go. Macie płyty?
O, C cztery! Ach.
Macie płyty pancerza?
Nie, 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 nie mam, nie mam.
Nie, nie mam, nie mam, nie mam.
Yy, krakowany, skrakowany.
Dobra, będzie musiał zejść, będzie musiał zejść, spokojnie, chłopaki.
Zabity, zabity, zabity.
Uuuuhuhuhu.
Udało się.
Ja pierdzielę.
Jest win! Pierwszy win!
jedenaście kili, kurna.
Ej, wy to jednak niszczyciele jesteście.
Kurde! Gizmotek, dzięki wielkie.
Ej, ale intro.
No, napisy lecą, patrzcie, wszyscy gracze, którzy byli.
Aktualizację wygrana. P H dwadzieścia dwa megabajty jakby ktoś pytał, oczywiście jeśli się ma C D.
Ku pamięci.
Wartki kiedy gra na dziesięć złotych.
Ale hype, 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 hype.
Dzięki wielkie, Gizmo, dzięki wielkie. Mamy pierwszego wina, mamy pierwszego wina. Lutio, <laughs> Grabartek, Bliźniacy i Kapitan <laughs> Pumpkin. Lecą helikopterem, kurde, porobione, porobione, porobione. No, akcje były zajebiste, nie no, to już sztosik. O, dobrze.
O! Jest moc.
Dobrze było. Dobrze było. Dobrze było, czaty, łapa w górę, subik z dzwonkiem, pierwsze miejsce, pierwszy win.
Ile obrażeń to da, muszę zobaczyć.
O kurde.
Ja pierdzielę, kurna.
jedenaście, sześć i dwa. Ale miałeś, patrz, obrażeń zadałeś tyle co ja, także kradłeś lub kile.
No, no to z pięć ukradłem na pewno.
Bo powiem wam, że jest bez sensu zrobione to, że się dostaje killa za dobicie, a nie za powalenie.
<laughs>
To jest bez sensu.
No, to w sumie dosyć...
Czyli ja po... Czyli Lutio powala kogoś, ja go dobijam i dostaję killa, nie?
Ja tam...
No, no nie tak powinno być, no nie tak powinno być.
No tak, ja też to... No to...